Cześć, witajcie, z tej strony Arhain i witam was w kolejnej serii na moim kanale. Jest to seria z gry Don't Starve Together i będzie to seria zastępcza do malygosa kropka p l. Po, przepraszam was, przepraszam tych, którzy oglądali u mnie malygosa kropka p l, ale nie mam cierpliwości, jak i siły do jego nagrywania. Więc z góry przepraszam, ale mam nadzieję, że ta seria, jak i seria z Battle Out of Hell wam przypadnie również do gustu i również będziecie chcieli je oglądać. Więc wybierzmy sobie postać. Weźmiemy sobie chyba Wilsona. Wilsona weźmy sobie. Jeżeli ktoś nie miał styczności z tą grą, jest to gra survivalowa. I to nie jest pierwsza, znaczy jest to pierwsza, ale nie ostatnia, o tak, seria na moim kanale tego typu. Mam nadzieję, że dźwięk nie jest zbyt głośno w grze i że będzie wszystko dobrze i dobrze mnie będzie słychać, bo przyciszałem trzy razy i mam nadzieję, że jest już wszystko ok. Eee, tak, tak. Gra polega na tym, abyśmy przeżyli jak najdłuższy czas, jak najdłużej, jak najwięcej dni. Mm, wszystko będzie nam utrudniało to, abyśmy zginęli jak najszybciej. E, same początki według mnie są dosyć nudnawe, bo musimy się wybić, chociaż gram pierwszy raz w tą grę. E, nie miałem styczności z nią aż tak bardzo. Widziałem ją u innych youtuberów, że tak to ujmę. E, tak więc tak. E, musimy sobie wybudować obóz, ale pierw musimy pozdobywać materiały, z których to będziemy mogli wybudować. I z czasem gra się rozwinie, że będziemy mogli iść pokonywać jakieś bossy, czy jakieś stwory. Tak więc tak to wygląda. Bodajże mam te, tą wersję, wersję, o tak, z tą wersję z porami roku, czterema porami roku. Cztery pory roku, porami roku. Chyba dobrze. Ale to tam moja polonistyka. Więc wiecie, trzeba uważać na żabkę, bo ona chce nas zjeść. Tak myślę. A error. Nie mam sprzętu, żeby go zadziagać.
Kwiatki nam podnoszą sanity, tak się to nazywa. E, ja to tam szaleństwo. Ja będę mówić na to szaleństwo, że nam spada. Tak myślę, że mogę tak mówić. Tak mi się wydaje, że mogę tak mówić. Napiszcie mi w komentarzach w ogóle, jakie długości byście chcieli mieć filmików, bo nie pytałem was w żadnej serii. W Battle Out of Hell na pewno nie pytałem, jakie chcecie odcinki, bo tam lecimy z rozdziałami. Ale na przykład z Don't Starve Together, jakie byście chcieli e, długości odcinków, aby nie były nudne i was nie przynudzało, e, to mi bardzo pomoże przy tym, abym wiedział, ile mam nagrywać. Tak, żebyście się nie nudzili przy oglądaniu ani nic w tą deseń. Jakie dziwne drzewa. Dobra. Jestem drwalem, zniszczyła drewno. Jak w tym mm, czerwony kapturek. Maść na odciski Agatka. Chyba. Chyba, że coś zepsułem to. Sorcie. Dobra. Czekajcie, mogę zrobić sobie... Mogę. Dlaczego? Dobra. Biegnijmy, bo się ciemno robi. Musimy znaleźć, gdzie będziemy chcieli ogólnie na, zrobić nasz obóz. Nasz obóz. Gdzie byśmy chcieli go zrobić? Biegnij, Wilson, biegnij przed siebie. Aha, dobra, jesteśmy tu. To biegnijmy sobie ścieżeczką, ścieżką. Jedzonko zbierajmy. Się przyda. Tu mamy złoto. Nie, nie. Nie to. Dobra.
Uciekamy, bo nie wiem, co to za miejsce. Dobra. Tutaj nam coś się pojawiło. Aha, to są te sprzęty, które nam dają, żebyśmy więcej robili. Ale to dopiero wybudujemy sobie w naszym obozie. Tak będzie najlepiej. Tak będzie najlepiej. I najbezpieczniej. Ale ma siłę chłopana, chłopina w sensie. Jezu, wysłowić się nie potrafię. Zaraz będzie ciemno. Wiecie co myślę sobie, że możemy sobie, sobie myślę i że sobie możemy, tak, tak. Możemy się, znaczy najlepiej by było, abyśmy się rozbili tam, gdzie są króliki. Tutaj byśmy mieli blisko jakieś mięso i coś w tym stylu. I fajnie by było, jakbyśmy zdoby- znaleźli też bawoły. Wtedy byśmy mieli ich kupę na nawo- nawożenie. To by było dosyć dobre rozwiązanie. Więc wiecie. Zagrzejmy sobie obiad. Próbowałem grać na padzie, ale coś mi nie wyszło. Dlatego gram na myszce i klawiaturze z powrotem. Tak wygodniej. Wygodniej jest. Też Wilson jedz, abyś miał chłopino siłę. Dobra, jeszcze zagrzejmy sobie to. Trzeba wykorzystać ogień, póki jest. Póki mamy jedzenie. Potrzebujemy trawę i patyki. To chyba sobie zaraz to zrobimy. Co? Dla bezpieczeństwa, tak myślę. Kompas. Potrzebujemy... Tu jest jeszcze czterech kwiatków, więc może sobie to pozbieramy. Zawsze będzie nam szaleństwo rosło w górę. Sanity tak zwane. Dobra, dobra. Tylko jak na złość mamy kwiatków.
Nie ma kwiatków, więc szukam tej trawiastej ziemi. Biomu tego trawiastego. O, tak może bardziej by fajniej brzmiało. Trawiasty biom. Szukam go. Przy okazji sobie pozbieramy jedzonko, aby nie umrzeć tak szybko i przeżyć jak najwięcej dni. Mamy już drugi dzień, więc jest spoczko. Myślę, że tak do piątego dnia sobie ten odcinek nagramy. O, patrzcie, ile złota. Tak sobie myślę, chyba że nie chcecie takich długich odcinków, ale na sam początek może być pięć dni przeżyjemy, albo chociaż cztery, albo trzy. I mi napiszecie, czy takie, taka długość odcinków może być, czy są za długie. Wiecie. Dziękuję wszystkim w ogóle za e, łapki w górę i komentarze pod serią Battle Out of Hell. Jak i dziękuję wszystkim subskrybentom, którzy zaczęli mnie subskrybować. Zasubskrybowali mnie, o tak ładniej brzmi. Bo to bardzo wspiera w tym, co robię i widzę, że ktoś chce to jednak oglądać i nie gadam tak bez sensu, jak myślę, że gadam. Także wiecie. Bardzo miło, dziękuję. Coś mi tutaj dziwi. W ogóle tutaj są te kocishopy, ja go chcę. Tak, tak, kocishop, tak. Ja chcę, wystarczy mu dać patyka. Gdzie on jest? Trzeba go znaleźć. On wypluwa fajne rzeczy. Tak mi się wydaje. Potrzebne. Chyba że będzie chciał mnie zjeść, no to wtedy nie miło, nie miło. Ale ja chcę go. Zostaw to! O, zabiłem go. Ale jestem mistrzem. A żaba wyszła. O, tu jeszcze jeden jest. Dobra. Uciekam od żaby, bo tato będzie chciała mnie... Chyba się wracam, co? Tak. Tak sobie ustawiłem kamerę, że rzucam tym ekranem w to mi z powrotem. <clears throat> Biegnij, Wilson. Ale jest dobrze. <clears throat> Sorki, drugi dzień już mamy. Nie jest aż tak źle z nami. Dwa dni przeżyliśmy. Łohoho. Tylko zaraz będziemy musieli sobie znaleźć to miejsce. Poczekajcie.
Hmm. Aha, tu jest ta trawa potrzebna. Dobra, chciałem coś zobaczyć, ale nie wiem, jak się plecak robi. O, patrzcie, tu powinien być. Gdzie on jest? Słyszę. Jest. Weźmy sobie go. Idziesz? Co ty tam robisz? Dlaczego on nie idzie z... Chyba, że tak nie działa. Hach, mamy kota. Chyba. Chyba, że nie idzie za nami, po prostu się tak cieszę, a on nie pójdzie za nami, więc... Albo go zgubimy. O, tu jest następny. Tylko chyba nie można mieć dwóch koci shopów. To bardziej wygląda jak shop niż koci shop, ale... Katko. Aha, no faktycznie. Koci shop. Yy, to było dziwne. Gdzie? Nie idzie. Dobra. Później jak zrobimy sobie obiad, przyjdziemy sobie po koci shopy. Na razie musimy znaleźć miejsce, gdzie będziemy mieszkać. Albo też fajnie by było koło świnek, żeby się osiedlić. Tam również by było bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Zielone grzybeczki. Chyba nie wyszło. On chyba idzie za nami, tak mi się wydaje. Zielone grzybeczki. Nie, nie, nie. Znowu zielone grzybeczki. Myślę, gdzie tu by sobie e, znaleźć... Aha, bo tutaj nic nie ma. Możemy iść tu w dół. Okej. Możemy iść tam. Nasz zwierzak idzie za nami. Nie mam miejsca. Bo nam się psuje jedzenie. Słodko, nie? Żygam tęczą. O, pajęczyna się przyda. Pajęczyny się chyba plecak robi, nie? O, mamy świnki, ale to chyba te złe, tak myślę. A może nie?
A nie, chyba nie, bo to jest król świń. Nasz koci szop śpi. Dobra. Weźmiemy się na razie tutaj, rozbijemy. Będzie ok. Przy trzecim dniu chyba jednak y, do trzech dni psa pogramy i przy trzecim dniu skończymy. Żeby nie było to wszystko takie za długie. Nasz koci szop ucieka od nas. Dobra. Zaraz sobie zobaczymy, co tutaj u nich mamy. Tylko, że niech minie noc. I będziemy mogli sobie <clears throat> biec dalej. Na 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 na. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Powiedzmy, gdzie ten kociak poszedł. Jakaś baglina. Co to jest? Lot. Trucizna chyba. Dobra. Weźmy sobie jeszcze to, pozbierajmy. Jedzenie jak na razie mamy, ale ono się psuje, więc chyba nie warto tyle zbierać. Cześć świnia. Cześć, cześć. Nie chcesz, to nie. Idę dalej. O, patrzcie, jaką ładną trawusię mają. Pozbieraj mi. Tak. Posadźmy im las. Się cieszą. Z lasu. My sobie trawę pozbieramy. Trawa się zawsze przyda. Kwiatki mogliby mieć, gdybyśmy sobie zrobili ten wianuszek. A tak to nam się kwiatki zniszczą zaraz. Będzie. Dobra, biegnę. Może znajdziemy tą trawiastą. O, to jest, o, może wskoczymy sobie do tego, tylko czekajcie. Zbiorę sobie kwiatka, o. Jak fajnie. Ile kwiatków w ogóle. O, tu mamy jakiś ten lecik. A co to robi?
Poczekajcie, ja tak się w ogóle skupiłem, że nic do was nie mówię. Czemu ty chciałeś go zepsuć? To jest ta mucha taka, nie? Dobra, miałem biec w dół, a ja biegnę cały czas tutaj. Więc... O matko, świnia mnie goni. No tutaj sobie wskoczył. Ej, no ja nie wskoczę. Biegnij, Wilson! A! Broń mnie, świnia, broń mnie. Ej, ale świnia wredna nie chce mnie bronić. Tak po cichu się zakradnijmy. I wskoczmy. Hop! Mistrz. Mistrz Arhain. Patrzcie, jak ładnie trafiliśmy, co? Tutaj. Właśnie o to mi chodziło. Dobra. Tu mamy króliki, tak jak chcieliśmy. To sobie jeszcze zobaczmy, czy tutaj są bawoły, czy jak one tam. Myślę, że tutaj będzie fajna miejscowa, znaczy bardziej koło tego, aby sobie robi, robić obóz. Fajnie by było, jakby jeszcze ba bagna były gdzieś tutaj. Weź pająk, nie goń mnie. Biegnijmy sobie w przestworza. A zaraz dobiegnę do tego miejsca, bo to jest takie wielkie masakra. Biegnijmy, biegnijmy. Widzę, że już dwadzieścia nagra- minut nagrania mamy, więc zaraz będziemy kończyć. Właśnie kończymy trzeci dzień. Wilson, biegaj. Biegnę. O matko. Ile biegania. O, mamy i bawoły. Czekajcie, co wy tutaj...
To chyba był błąd, co? Tak mi się wydaje. I za kubkę pozbieramy. Kubka zawsze się przyda. Dobra. Gdzieś tu się musimy rozbić. Zrobimy sobie obóz. Tu w ogóle sam, sama jest ta yy, trawiasty biom. Że tak to nazwę. Biegniemy sobie dróżką. Zobaczymy, gdzie dobiegniemy. Okej, tutaj już jest zwykły. Aha, tu jest taki niezwykły. Tutaj chyba będzie źle jakiś kotek, tak myślę. Aha, tu mamy świnki. Świnkę. Więc może sobie rozbijmy tutaj obozik. Wiecie co, tu będziemy, tak myślę, że najlepsze miejsce sobie zrobimy, żeby sobie zrobić to miejsce obozowe. Jeszcze sobie tylko postawię go. O. Widzicie? I teraz możemy postawić więcej. Poczekajcie. Deski potrzebuję. Nie ma tak spalić stołu. Nie wiem, co ja w ogóle kminię, ale to spokojnie możemy robić. Dobra, dobra. Potrzebujemy cztery deski, jakieś kamienie i jakąś strzykawkę. Dobra, nieważne. Okej. Poczekajmy sobie do rana i sobie zakończymy. Dobra, jeszcze tylko sobie otworzymy to. Tak więc z góry wam bardzo dziękuję za obejrzenie pierwszego odcinka nowej serii na moim kanale. Mam nadzieję, że seria wam się spodobała. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jak i skomentujcie. Z wami był Arhain. Cześć, do zobaczenia.